Strzała w dzisiejszym odcinku, gramy w GTA 5, jest ze mną Skajek,
Siemanko.
który jest komornikiem, więc za niedługo ukradnie mi wszystkie samochody. Rozpoczynamy nowym, powiedzmy, linia śmierci, to jest nowy adwersarz. Są tutaj super zajebiście szybkie Uber Tactical motory różnych kolorów. Okej, rozpoczęliśmy grę. Ja oczywiście kocham walenie konia i jestem sobą. Dobra. Pozdrawiam wszystkich z live'ów. Okej, lecimy dalej. Lecimy dalej. Skajek, powiedz coś. Powiedz, który raz grasz w tą grę.
W tą grę drugi albo trzeci.
No, więc Skajek jest tutaj, widać, że już jest profesjonalnym graczem, że potrafi wszystko. Ja jestem akurat na żółtym motorku.
No jasne.
Kurde, mam swoim podobnym.
Oczywiście. Potrafię wszystko i nic. Jak każdy.
Dokładnie. Dokładnie. Dobra, więc Skajek, lecimy. Ogólnie słuchajcie, zaraz wam powiem zasady. Tylko niech to wszystko się pokaże. Okej, zasady są takie. Jeździmy super uber tactical zajebiście szybkimi motorami. I za tymi motorami ciągnie się linia. Każdy motor ma swój kolor i ma swoją linię. Jeżeli ktoś wleci w linię przeciwnika lub swoją, to wybucha, a przeciwnik dostaje za to punkt.
To ginie. No.
Jeżeli zginiesz określoną ilość razy, to już nie możesz się odrodzić i ten, co zostanie, wygrywa.
Dokładnie.
Jeżeli to przejdziecie, nieważne czy wygracie, czy przegracie, dostajecie taki motor do kupienia oraz taki strój. Motor kosztuje, o ile się nie mylę, 2 miliony lub 2 miliony 200 tysięcy, a strój kosztuje 200 tysięcy. Wiem, bo już kupowałem, na pewno na live jak będę grał, to będziecie mogli to zobaczyć. Dobra, no to więc co? I szukamy Skajka.
Co? Gramy.
Nie, Skajek! To nie miało tak wyglądać, to ja cię miałem zabić.
No właśnie ale
Skajek, nie była taka umowa.
no.
Odcinek? Nie, no co ty. Skajek.
No ja odcinek jakoś musi wyglądać, nie?
<laughs> O ty. <laughs>
A nie, sam się zabiłem.
O, wolał się sam zabić. Co za Skajek.
To sam wolałem sam niż ktoś, nie?
<laughs>
No to wiadomo, no.
Kurde, samobójstwo woli popełnić. Dobra, patrzcie jak go wezmę, patrzcie jak go wezmę.
Ja tam wolę harakiri niż tam, wiesz.
A to. Jak ja wysoko jestem. Uhu, komornik! Ej, ja jestem na szczycie, halo! Coś się dzieje. Ej, nie! Dwójkę do góry poszli. No co za dziady. Co się dzieje? Dlaczego tak? Ej, oni wszyscy są przeciwko mnie. Oni są wszyscy zgrani. Ja się tak nie bawię, nie?
<laughs> Jak zgra, gdzie się zgra?
Skajek, bądź ze mną, Skajek.
Dobrze, będę z tobą.
Będziesz ze mną, jej! Mam swojego Skajka. <laughs>
<laughs> Prywatnego.
Mam prywatnego Skajka. Jeżeli ktoś chce, to wynajmę. Proszę pisać w komentarzach.
<laughs>
<laughs> Najlepszy komentarz wygrywa. <laughs> Ojej. Dobra. A teraz mnie nie zabijesz, bo mam skocznie. Chyba. Chyba mnie nie zabijesz rzeczywiście. A tu jest komornik.
Chyba nie
Kurde, myślałem, że jesteś różowy. Dobra, chodź tu różowy.
Ja jestem fioletowy.
Chodź tu różowy. Chodź, zaraz się pobawimy. Zobaczysz pieski w piwnicy. Chodź, chodź.
Pieski małe dwa.
<laughs> Tak. Wow.
A może kotki? Co, koniec?
Co się stało? Ej, mam... Aha, mam ten. Mam spowolnienie, wiesz?
A, ja myślałem, że już koniec, ty.
Ja tak patrzę, co się dzieje, a tu tak wszystko wolno. Patrz, Sky, patrz, patrz, patrz na to, no. Fiu! Taktyczny skok.
Gdzie ten fioletowy? Tu jest.
Ty jesteś fioletowy.
Nie!
To jest różowy.
Nie, różowy.
<laughs> Daltonisto, chłopie.
No. <laughs> No różowy, no. Ja jestem fioletowy.
<laughs> A ja jestem koloru skóry. Ej, nie, myślałem, że tak fajnie wyskoczę. Okazało się, że to nie jest surf jak w CS-ie. Nie o to chodziło. Dobra, więc lecimy dalej.
Aha.
O, grają z nami dwie randomowe osoby, jeżeli ktoś pyta.
Dokładnie.
Nie, Admiros jeszcze śpi. Leń 1, wszyscy piszemy u Admirosa na najnowszym odcinku. Admiros Leń, XD. <laughs>
Aha, czyli ja już padłem, spoko.
Tak? Już nie masz odrodzenia?
Nie, obserwację mam.
Dobra. Mam spowolnienie. Ha, ha, ha. Szkoda, że tylko u mnie działa i u ciebie będzie wyglądało tak, jakby był idiotą, ale nieważne. Jedziemy dalej. Dobra, zielony i kto ma jeszcze ile żyć? Ja mam najwięcej w sumie. Trzeba ich jakoś wyeliminować. Chodź zielony, pobawimy się.
O, jesteś na moim tym, obserwacji. Jesteś obserwowany.
Ej. Kurde, ale mnie zabił! Nie obserwowałeś mnie wtedy, prawda? A nie, ale miałem laga!
Obserwowałem.
Co się stało? <laughs> Oj.
Obserwowałem. Wszystko jest nagrane.
Nieprawda. <laughs> Dobra, zostałem... Aha, zostaliśmy we trzech dalej.
Tak.
Nie! Ej, skoczyłem! Skoczyłem! Dlaczego mi nie skoczył?
No, padłeś.
Jebać grawitację.
<laughs> No to tak, ja czwarty, Bakster trzeci.
Nie, nie, no nie bawimy się tak.
<laughs>
Dobra, ustawmy sobie jakiś filtr fajny. Nie, nie będziemy zjaranego filtru robić. O, jest, policja.
O!
Podejrzany został zidentyfikowany jako kryminalista.
Podejrzewam, to właśnie to samo mam.
<laughs> Dokładnie, to jest podejrzany. Dobra, ja sobie pogłośnię. Ej, nie, nie chcę wyjść. Chciałem sobie pogłośnić, trochę nie mogę. No dobra, trudno. Poprzedni gracz, następny gracz. Dobra, zobaczmy, kto wygra. Snapper czy J. Aiko? Skajek, jak obstawiasz?
Wygra Snapper.
Moim zdaniem wygra jeden z nich.
O! To w sumie też dobra opcja.
Ale ty dał radę, kurde. Ale w ogóle inaczej te motory zachowują się w trakcie adwersarza, niż jak ja sobie kupiłem ten motor i grałem po prostu.
Tak, tak.
One są po prostu tutaj takie bardziej szybsze. Nie wiem, czy jak to powiedzieć, czy szybsze, ale tak same przyspieszają z siebie.
Mają inną przyczepność może tak.
Dobra, kto wygrał? No, oczywiście ja przegrałem, no coś by innego.
No wiadomo, ja też.
Na odcinku bym wygrał nocowy.
No. To nie ma tak dobrze.
Zabójstw 5 miałem. Dobra, nie jest najgorzej. Skajek miał jedno, spoko, spoko. Skajek się jeszcze od tego ja znam Skajka. On tak, wiecie, taka szara myszka.
Dobra.
On tak nic nie gada, nic nie gada. Jak przypierdoli, to wszystkich zabije.
<laughs> To jak basem jebnie.
Zobaczycie. <laughs> Tak, jak z rybnego. A ja wiem, ja Skajka znam. Nie ma z nim tak łatwo.
No nie ma.
O, Admiros do mnie napisał. Co XD, daj spać, właśnie, to dzięki za pobudkę, widzicie? Jaki śpioch, nagrywki z Admirosem muszą być. Nie ma tak łatwo. Co sobie myślisz, że on co spać będzie?
No nie.
Nie ma tak łatwo, to wstajemy 5 rano i grzejemy.
No właśnie.
No co...
No dokładnie.
Kurde. Oj, Admirosia, ty śpiochu jeden. <laughs> Dobra. One more, one more, let's go.
Let's go. Round two.
Let's go to this.
Szkoda, że jestem jeszcze nie śmieję, jestem jeszcze, o, dopiero teraz, bo miałem gościa już.
Aj. Skajek. Uuu.
Mieliśmy być razem.
<laughs> W poprzedniej rundzie mnie zabiłeś. Nigdy ci tego nie wybaczę. Nie! Kurde, ajko cię. Czemu mnie wysadzasz? Gościu, ja cię lubię. 50 groszy ci dam, nie wysadzaj mnie już.
<laughs> 50 groszy? Dobra.
Zobaczymy, kto jest wyżej. Nieważne, nie lubię tego gościa. Dlaczego on mnie zabija?
A, musiał zakręcić?
Dobra, spokojnie. Skajka przynajmniej sobie zabije. Chyba.
Chyba.
Chyba. <laughs> Halo, Skajek. Ej, Skajek zniknął.
Za dużo jest tutaj tych linii.
No właśnie o to chodzi. A ta mapa jest taka średnia, na lepszych już grałem. Dobra, tu jest zielony, ja zielonego nie omijam, chociaż najbardziej omijam różowego, on to mnie nie lubi. Nienawidzi mnie typ. Albo ja jego.
No, dokładnie.
Zielony umarł, a kto umarł, ten nie żyje. XD. Dobra, nie mam turbo, więc bierzemy energy. Energy drink. Gdzie ty jesteś? Ja nigdzie nie widzę twojej linii.
Jestem za tobą. <laughs>
Czemu mnie gonisz?
Bo lubię.
<laughs> Skajek, nie goń mnie. Dobra. A nie, tu nie. O. Zaraz Skajek chce wyruchać Baxtera, tu Bakster wyrucha Skajka. Dobra, tu w powietrzu, ładnie. Chodź, Skaj, chodź. Chociaż znając moje szczęście.
Ty nade mną przeskoczyłeś teraz.
O ty! <laughs> Ej, nie! Wpadnę! Nie! O, jakie szczęście! Prawie wpadłem w twoją linię. O kurwełe.
Prawie szkoda, że nie.
Nie, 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 nie. Ale ja mam farta. Dobra, teraz jest fart. Teraz już prawie nikt nie ginie.
Ja na zielonego poluję teraz.
Ja też. Chodź, zielony, chodź, kurde, nie wstydź się. Pokażę ci kotki w piwnicy.
Kurde no.
Boom!
Zjechałem niechcący.
Przeżył to. Nie ma tak łatwo.
Zielony dobry jest.
Puu! Nie, właśnie umarł.
Aha. Dobra, cofam to.
<laughs> Różowy jest dobry, nie lubię go. I hate him! Mam jumpa, dobra. Jump, jump to Kukli style. Więc lecimy na Sky'a. O, mam zwolnione tempo.
<laughs> Ja też byłem zwolniony.
Echo. Cześć. Nie no, przytul się.
Kurde, gdzie? O kurde!
No jak ty pięknie się przytulasz, Skajek.
<laughs>
Jump! Aha, tylko przez jedno mogę jump. Dobra, nieważne.
Lubię się tulić.
Lubisz się. Tulimy!
Tulimy!
Tulimy! <laughs> Teletubisie.
Tu misiowy krem, tu misiowy krem.
Haha, przejechałem przez swoją linię.
Telegrzanka.
Nie no, Skajek, w moją stronę miałeś jechać, to nie tak miało być.
No niestety.
Dobra. O kurde, nie, myślałem, że będzie spowolnione tempo. A to dupa. Wow! Skajek, ktoś cię goni. I to wcale nie jest Bakster na żółtym motorze.
Wiem. No, prawie. XD.
<laughs> To nie on, no co ty. On by cię gonił. On spokojny chłopak jest.
Uff, dobrze, przeskoczyłem przez różowe.
Kurde, ej, sam się, ej, zrobiłem salto, piznałem głową o mur i popełniłem samobójstwo.
Widziałem to.
Ja się tak nie bawię. Powinienem być nieśmiertelny.
Kurde, zielony!
Ciebie zielony bije, a mnie różowy.
Cześć.
No widzisz, to są dziady.
No, parchate.
Dobra, mamy dopalacz. Jakoś się tu zrobi. Cią! O ty Skajek, jaki... Jak ty to przeżyłeś?
No ja byłem jeszcze niewidzialny.
Będę cię kołował. Nie!
Sam siebie wjechałem.
<laughs> Ale cię, jak wąż...
Wunsz? Wunsz rzeczny jest niebezpieczny.
Wąż cię wziąłem. A ta. Wąże są fajne.
Ja nie żyję.
Mi w sumie też dużo nie zostało. Ale dobra, przeżyłem. Dobra, Helena, rampujemy. Ej, on to robi specjalnie. No nie, sadysta. Tyle ci mogę powiedzieć. Szybko, odradzanie. 6 razy mnie zabił, 6 razy. Tylko on mnie zabił w sumie.
Tylko on?
No. No.
Niemożliwe.
No. Nie, serio, chyba tylko on.
O! Podejrzany został zidentyfikowany jako kryminalista znany jako Baxtero.
Jaki kryminalista!
<laughs> Podejrzany prawdopodobnie powiązany z grupą przestępczą YouTube.
Jak ja spokojny chłopak jestem. YouTube?
No.
<laughs> Co się dzieje? Ja w życiu w grupie żadnej nie byłem. Raz to może tam w grupie B na plastyce, ale to <laughs> ja nic nie pamiętam.
<laughs>
Pijany byłem.
Tak tylko mów, tak się tylko mówi.
<laughs> Zabiłem go? Zabiłem. Dobra, wygraliśmy. We trzech w sumie. Nie, przegrany! Jak przegrany? Ja przeżyłem do końca! Nie bawię się tak.
JP.
Zaśpiewałbym coś, ale nie będę. O, 247 level biłem już. Nice.
Wow.
Tu exp lecą. O, ale widzę, że ktoś skończył tak jak ja.
Partman AI
Ojej, dobra. Lecimy jeszcze raz. Jest 4. Aha, wygrał Aiko. Dobra, daj łapkę w górę, czyli enter.
Ajko.
Łapka!
Łapka.
Jej! Jak to było?
Łapka.
Studio Jajo, tak?
Studio jajo, to co oni tutaj grają, aż ręce opadają. <laughs>
<laughs> Dokładnie, Studio Jajo zawsze na propsie. Dobra, teraz idziemy na trójkę. Albo na coś innego. Nie no, w sumie trójka jest spoko. Jedynkę grałem, jest średnia. Nikt inny nie wybiera? Wybierają, dobra, komornik wybrał.
Komornik.
Miejmy nadzieję, że tamte osoby nie wyjdą.
Komornik zawsze... Uważaj, jeśli widzisz komornika w grze, to wiedz, że coś się dzieje.
Dokładnie, jeżeli widzisz komornika, w dodatku to jest Skajek. Spierdalaj.
<laughs> Dokładnie.
Manewr dupa i lecisz jak najdalej, naprawdę wam mówię. Dobra, wyłączyłem, dajmy sobie 6 żyć, czas trwania rundy 5 minut. To będzie 10, no to spoko, akurat będzie na odcineczek.
No.
Zatwierdź ustawienia, lecimy ludziska. Do boju, kurwa! Kurde, przepraszam, Jezu, ja przeklnąłem, nigdy w życiu tego nie zrobiłem. Ej, miejmy nadzieję, że nie będę różowy. A nie, to on jest różowy.
Ja nie chcę być fioletowy.
A mogę być fioletowy. O, zamienimy.
Ja chcę być zielony.
O, jestem niebieski. Ty jesteś...
Jestem różowy.
Nie chciałeś, to proszę.
Jak nie chciałem być fioletowy.
Zapinanie. Jak wygląda dokowanie? A, dokładnie tak jak myślałem. Dokowanie zawsze fajne. <laughs>
Myślałem, że lokowanie produktu.
Nie, dokowanie to jest dziurka, dziurka, paluszek, paluszek, dziurka.
Oh yeah.
Ale kurczę, tak... Ja tak te motory lubię. Ej, co to jest za... Ja myślałem, że ta mapa będzie jakaś skomplikowana, a to jest jeszcze łatwiej. Ale będę robił salta! Skajek, szykuj się.
Dobrze.
Dobra.
Dobra, jest linia, jest zabawa.
Jadę do góry, jadę do góry! I jest! Dojechałem do końca!
O, do końca.
Wow! Ja zawsze dochodzę do końca.
Dobrze, dobrze.
Nie!
Jo! Ale zielony!
Już byś chciał mnie.
W zielonego wjechałem.
Dobra, ja jeszcze nie zginąłem. U mnie jest jeszcze progres, jest spoko. Patrz, patrz jak ja niebieski obrał, patrz. Ja już cię obkrążam, gościu. I patrz, jak włącz rzeczny. Nie, dobra, zielony idzie.
Jest niebezpieczny. Nie ma, co ty byś chciał tu? A, albo wjadę w swoje, to wolę wjechać w
<laughs>
swoje. Zamknęli mnie.
Ej, nie, <laughs> Skajek, dobrze, że zginąłeś, dzięki.
<laughs>
<laughs> Ja bym nie przeżył tego.
Mnie też zamknęli.
<laughs> Ty mi nie zamknąłeś, a na szczęście, znaczy niestety, jakichś przyczyn umarłeś.
No, takie, to były takie, wiesz, przyczyny nienaturalne.
<laughs> Tak, tak, dokładnie, jakaś dziwna linia. I czemu ten koleś właśnie popełnia samobójstwo?
Gdzie linia życia.
<laughs> Tak, to właśnie, o, za nami jest linia życia. Ta linia życia jest nieśmiertelna, XD. Dobra, teraz zrobię sobie jumpa.
A dlaczego jak mogę w nią wejść, to ginę? <laughs>
Bo ona jest nieśmiertelna, ty jesteś śmiertelnikiem. Halo, Skajek, co ty już nie jeździsz?
Jeżdżę.
O, kolega się poczuł.
Właściwie chciałem go wyeliminować, ale zrobiłeś to za mnie.
Nie, nie! Dobra, prawie spadłem. Teraz sobie poczekamy. Hop. I. Dobra. Jaki ty masz... Ej, mucha mi wpadła na monitor! I to w grze!
Ja pierdzielę.
Muchy mi po monitorze! A co za muszyska? Kurwa!
A ja chciałem wyminąć twoją linię i w nią wpadłem, bo nie chciałem spaść.
O, dzięki. Właśnie się zapatrzałem na <laughs> to, że wpadłeś i wpadłem w zielonego. No co się dzieje? Ajko, jak to oglądasz? Pozdrawiam.
Ajko.
Ale nie gra już więcej ze mną.
<laughs> Nie graj więcej z nami chyba.
<laughs> Nie, no żartuję. <laughs> Dobra, teraz robimy tak. Fu, fu. I odwrót. I teraz lecimy na różowego. Nie. Kurde! Ale mnie snapper rozwalił. Ajajajajaj. Studio jajo.
Ejo, co oni tutaj grają? Aż ręce opadają.
<laughs> Dokładnie. Fu!
Nie! Uff.
Skajek, umrzyj! Jest! Ten koleś popełni samobójstwo. Nie, kurwa, ja też! Co się dzieje?
<laughs> Bo was tam zamknąłem.
<laughs> Ale to jest dziwne.
Kurde, zielony.
Zielony, czekaj, ej, ja żem jest Polak jak ty, chopie. Polak Polaka bije, Polaka uderzysz?
Jak śmiesz.
Ha. Jak śmiesz mnie bić. Dobra, i teraz do końca. Uuu. Okej. Nadal wszyscy żyjemy, aż dziwne.
No, ja już nie.
Wybacz. Ale jak to się mówi, trzeba eliminować. Nie no, Skajek, spokojnie.
Raz się żyje, raz się żyje, raz się umiera i raz się ginie. <laughs>
Tak, dokładnie. To jest puenta, nie, penta w lolu na dzisiejszego odcinka. Jak raz się żyje, raz się coś, raz, no, Skajek miał rację.
Ja nie wiem, co tam pętasz, ale okej. <laughs>
<laughs> Skajek miał rację, tak, to jest pentakill dzisiejszego odcinka. Wow! Cześć zielony, to ja. Ej, nie uciekaj.
A ty?
A ty, już byś myślał, że tam pojadę. Nie ma tak łatwo. I zawsze myślę, że tam jest jakiś samochód na końcu i tam jadę.
No pewnie.
I tam mnie wciąga. Dobra. I teraz robimy ciu i robimy... No, ósemki się nie da, bo się rozwalę. Ej, sam się typ rozwalił.
No.
Spoko. Zostałem tylko ja i pomarańczowy.
Lubi.
Nie, jeszcze jest. Zostało dwóch śmiałków.
A ja sobie zmieniam filtry, bo mi się nudzi.
<laughs> Dwóch śmiałków, którzy się śmiali.
<laughs>
O, ale jeden prawie spadł. XD.
O!
Dobra, aby włączyć dopalacz.
To jest zajebisty filtr. Jakbyście jechali po kacu. <laughs>
Patrz, jak go wezmę. Bum, szakalaka, pokaptaka, no nie?
No nieźle. No.
Kurde, to było piękne.
No pięknie.
To kurde.
Nikt tak nie potrafi.
Babcia mnie uczyła, babcia.
A, widać ten skill po babci.
Naj. <laughs> Tego mi babcia nie uczyła.
<laughs> Nie, to mówiła, że tak synku nie wolno, tak nie wolno.
Nie, to... <laughs> To właśnie
Ale na obiadek przyjdź.
<laughs> pokazałem wam, jak babcia mówiła, że nie wolno robić właśnie. <laughs> Dobra, okej. W sumie to chyba wygrałem, nie? Kurwa, przegram. Znowu przegram. Ja zawsze przegrywam. Co to ma być? Co to ma być? Proszę nie przegrywać. 5 fragów miałem. Ej, ten typ jest dobry.
Tak o?
No tak, tak, o! Właśnie tak o.
Kur.
I jeszcze, no, co za dziad. Dobra, jeszcze jedna runda. Dawać jeszcze. Ja chcę się odegrać. A to już jest koniec?
I znowu, no, nie wiem. Na ile rund ustawiłeś?
Na dwie.
No to od koniec.
Koniec? Nie.
Nie, jeszcze jedna.
Co ty gadasz, Skajek? Do dwóch się nie umie liczyć?
No, tak wiesz, jak się popiło. <laughs>
A, no tak. Wiecie, Skajek nigdy nie ma kaca, dlatego zawsze pije, rozumiecie? Zawsze pije, to nie może być kaca, bo jest ciągle na fali.
No. No dokładnie.
To jest cały Skajek. Dobra, ja kontra jakiś typ. Ja czy on, ja czy on. Komornik! Gonimy komornika. Dziad mi telewizor zarąbał. Chodź tu, kurde, płaciłem alimenty.
<laughs> Czekaj, daj, czekaj, jeszcze radio muszę zabrać.
<laughs> Zostaw moje radio w spokoju.
<laughs>
<laughs> Ej, naciśnij H.
Po co? A, przełączę się między filtrami można.
Naciśnij. No. Aż jestem ciekawy. Biało-czarny. Kolorowy. Ej, widok z góry nawet jest. Ale głupie.
O, wjechałem.
Nie chcę filtru biało-czarnego, bo ja nic nie widzę. Bo jest noc. W sumie fajnie bym ustawił noc, byłby klimat. Oj, nie! I hate you! Nie, chyba teraz nie przeżyję. To nie może tak być. Dlaczego się zapaliłem od światła?
Zapaliłeś się? O.
Jestem zapalony. Czekaj, Skajek. Dzięki.
No.
<laughs> No, ale ty jednak dobry komornik jesteś, wiesz? Weź sobie ten telewizor nawet.
<laughs> Dziękuję.
<laughs> Tylko pieniądze za niego oddaj. <laughs>
No jaki komornik bierze, zabiera, wiesz, pieniądze.
Ej, nie! No znowu mnie zielony zabił. Kurde, gościu! Nie rób tak. Dobra, od teraz gram defensywnie.
Tak nie można?
Jadę w kółko. Po prostu, ja będę jeździł w kółko i moja linia... O kurde, moja linia jest dłuższa niż moje kółko.
<laughs> Twoja linia życia.
Patrz, jakie kółko zrobiłem. To jest bączek.
Bączek, dobrze.
Bączek. A ciekawe, czy to tak fajnie będzie wyglądać, że to tak znika. Tak siusiu, spirala. <gasps> Nie! To jest Skajka. Dobrze, Skajek, że pojechałeś. Dzięki, Skajek, dzięki. Mój wybawco.
To.
No bo gdybyś nie pojechał dalej, to bym umarł. A kto umarł, ten nie żyje.
Tego we dwa kije. Hej!
Hej, siup, 4 baby, 8 dup. Aby pojechał typ troszeczkę wyżej. Nie no. Ale ten typ jest dobry w to. On w Minecrafta musiał długo grać.
<laughs>
To na pewno był Minecraft. No w co innego? Dobra, spowolnione tempo. Ho, ho, ho.
O, teraz jadę. Bakster! <laughs>
Jaki Bakster? Ja żadnego Baxtera nie znam. O czym ty gadasz?
Nie? W sumie ja też jestem gościa.
No.
Tak mi się powiedziało.
No. Skąd w ogóle Bakster? Skąd taki nick byś znalazł? Albo w ogóle imię? Co to jest? Ja nie wiem.
Ja też nie.
Dobra, pomarańczowy. Jesteś na moim oku. Złaź stąd!
Jesteś na liście.
Nie na oko. Dobra, chodź tu. W sumie mam za cicho grę, ale umrę, jak będę stał.
Jeszcze wjechałem w to, no bez przesady.
Więc w dzisiejszym odcinku będzie troszeczkę ciszej, będziecie bardziej słyszeli mój głos. Ale studio jajo.
Jajo, co oni tutaj grają?
Ale typ przeżył! Ale zrobił MLG!
O! Udało mi się sprzątnąć jakiego typa. Je.
Brawo, Skajek. Mi też, prawie.
Nie, nie udało się.
Nie! Ej, <laughs> skoczyłem z swojej linii.
Yeah! Yeah!
Nie bawimy się.
Nareszcie!
Report komornik for cheating.
Combo breaker! <laughs> Aj, w zielonego wjechałem.
Ale mam farta.
Bo chciałem ciebie przedtem.
Pogłośniłem sobie trochę muzykę, ale to dużo nie dało w sumie. Ktoś mi pisze na Steamie, pewnie Pararo, zaraz do niego będziemy. W następnym odcinku pewnie Admiros będzie, więc możecie się spodziewać, że będzie jeszcze GTA. No jak Sky... Aj, kurwa!
To nie moje.
Masz... Jakie to jest głupie!
<laughs> Mam nadzieję, że nie moje.
<laughs> Masz szczęście. Dobra, chyba umarłem pierwszy. Tak, umarłem pierwszy, zobaczmy, jak jeździ komornik. O mój komorniku, rozwijaj się.
O mój komorniku, zajebie cię.
<laughs> Dokładnie. Dokładnie, dobra. Jaką mam... O kurwę, co to za kamera? Dobra, mamy komornika. Czekajcie chwilę.
Ej, co jest? Halo? Ściął się obraz.
Nie wiem.
Nie! Obraz mi się ściął. O, dobra, jest. Skajek, poka skilla. Poka bydlaka. Poka różowego bydlaka.
Nie, bydlaka to może nie pokażę.
Oj chuj.
Aha.
To był dopiero bydlak.
No, to był skill najwyższy.
Ale bydle. <laughs> Ojeju.
Dobra, to teraz co?
No i okej.
I co? A.
Oczywiście, że przegrany. Jak ja bym wygrał.
No, a ja bym wygrał.
A ty byś wygrał. Jak to wygrać? Nie ma tak łatwo.
Wygrywanie jest dla słabych.
Dokładnie.
Przegrywać to trzeba potrafić.
Dokładnie. Czasami się przegrywa i czasem się przegrywa.
No, raz się przegrywa i raz się przegrywa.
Dokładnie. Tak to jest.
Ale 2-4 już nie było najgorzej. Nie, to 3-6 miałem, o.
Ja mam 3-6. Ty też masz 3-6. O, ładnie, widzisz?
Gość, no.
No, dobra. Kontynuacja, ale słuchajcie, kończymy ten odcinek.
Tak jest.
Więc dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Był ze mną Skajek, wbijajcie do niego. Pewnie link w opisie. I cześć! Cała!
Siemanko!
Hej! Studio Jajo!